Halo, halo, siemano, to znowu ja, dzisiaj jest nadal piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i kontynuujemy granie w Assassin's Creed Origin. E, tu kobieta jakaś jest, która jest atakowana przez jakichś przy... bandytów rzekomo. Wygląda trochę jak bardziej o ty dziadu jebany. Chyba jakaś handlarka. Przynajmniej wygląda na handlarkę.
غاية.
Dobra, wyeliminuj bandytów, no i się cieszę. Tak, tutaj skarb jakiś jest. Okej. W ogóle wczoraj... Co? O, aha, to jest kolejna ta. Eee, wczoraj jak sobie jeszcze wieczorem, e, bo już jak nie nagrywałem, nie wiem co ja tam robiłem, co to jest? Zamordowany, zamordowany i powieszony jak przynęta, czy wszyscy bandyci muszą okazywać brak szacunku dla zmarłych? Aha, że to jest komentarz pewnie tutaj Bajeka na ten temat. Ale rozpierdol, jedni w tamtą, drudzy w tamtą, siema. Mogę zebrać mu z ręki, dało się. Eee, jeszcze biegnie w stronę jakichś kurwa lwów czy czegoś innego takiego. Co to w ogóle jest? Jakieś hieny może są. Albo sępy? O, sępy! Ja nie wiem co te pióra kurwa oznaczają, powiem wam szczerze. Jebany ty. Strzelanie w ptaki nie jest łatwą sprawą. O. Dostał. Kurwa. Dostał. No nie wierzę, że zaczyna spierdalać mi tym. Jadu zajebany, wracaj tu. No i siema. Okej. Powiem wam szczerze, że to była trochę udręka. O, ale tutaj piramidkę mieliśmy zrobić. Dobra, bo to jest jakaś miejscowość. A tutaj zrobimy... Myślę, że zrobimy to, skoczymy do miejscowości, żeby sobie szybką podróż odblokować. I potem wrócimy do Memphis, żeby robić questy.
Tak, w ogóle wczoraj właśnie, jak mówiłem, że jak wczoraj renderowałem i tam przesyłało się i tak dalej, to oglądałem taki, no nazwijmy to ten, nazwijmy to eksperyment społeczny, gdzie chłopaki tam, nie wiem, dwanaście lat, tak, trzynaście, znaczy dwanaście lat, do dwunastu lat wydaje mi się. Gdzieś, a może nawet w tym samym wieku oni byli. Zostali w domu na pięć dni samemu. I to wiecie, tam było nagrywane, tak, podczas w ten, w ciągu dnia była ekipa filmowa, czyli dwie osoby, tam mikrofon i kamera. I, <clears throat> i oni właśnie tam nie dość, że dokumentowali, to pilnowali, żeby dzieci nie odjebały zbytnio. Znaczy ogólnie jest tak, dzieciaki żyją same, tak, przez pięć dni, mają jedzenie, mają wszystko dostarczone, mają tam jakieś takie rzeczy, które nie zaszkodzą, wiecie, nie zrobią problemów jak zniszczą, nie, nie ten, nie, nie ma telewizora, czegoś tam, komputerów czy coś, to w ogóle w dwa tysiące drugim było chyba nagrywane. Tylko mają tam takie, wiecie, jakieś e, puzzle, jakieś gry planszowe, jakieś tam gry takie jak na przykład, wiecie, te piłkarzyki takie, e, takie rzeczy. I dodatkowo mają właśnie tam jakieś jedzenie, słodycze, mają też farby dostają i jeszcze tam jakieś inne rzeczy, nie? I, i ekipa filmowa jest, która podczas dnia tam jakby nazwijmy to, o, widzicie, da się już tam wejść gdzieś. Nazwijmy to, że podczas dnia się pilnuje, żeby no, żeby nie było przypadkiem tam jakichś niezgodności z zasadami jakby tego uczestnictwa. Czyli wiecie, żeby dzieci się nie biły między sobą, bo nie mogą, tak? Żeby tam nie zrobiły sobie krzywdy czy komuś krzywdy. Mój skarbie, najdroższy, mam ze sobą dziwny, mam za sobą dziwny miesiąc. W zeszłym tygodniu przy, przyszedł Baby, rzekł, że musi pracować szybciej, bo król słabnie za każdym, z każdym dniem. Rzekłem mu, by dał mi trochę, dał mi kolejne dziesięć tysięcy ludzi, to ukończymy budowę w jeden dzień. Tamtej nocy piliśmy i śmialiśmy się, ale radość zmieniła się w smutek, gdy powiedział, gdy ponownie wrócił Step. Powiedział mi wtedy, że król nie chciał zaczekać na kończenie grobowca. <clears throat> Za to, co za strata pieniędzy, ale przynajmniej ujrzę cię wcześniej niż się spodziewałem. Okej. Wiecie co, że król umarł i pewnie dlatego, że nie był grobowiec stworzony, to, yy, to postanowili go jakoś inaczej pochować. Nie wiem. Wracając dalej i mówiąc. I właśnie Dzieci też przed tym, w sensie ci chłopacy, tam dziesięciu chłopaków, nie? Jest. Chłopacy przed tym jeszcze mają rozmowę z psychologiem, tak? I, i wiadomo. I właśnie w dzień jest ta ekipa filmowa, czyli tych dwóch ludzi, a w nocy mają kamery po prostu rozstawione po całym tym, po całym miejscu. No wiadomo, nie w łazience, no, czy tam gdzieś w takim miejscu, ale ogólnie tak. I, yy, i ogólnie polega to na tym, że, że zobaczą, jak to będą przez pięć dni, jak będą mieli totalnie, wiecie, totalnie wolne, co, co się będzie działo, nie? Okej. Nie zadziałało. No w tej to już nawet nie byłem nigdy, nie? O, przynajmniej to jest dobre. Dobra, tutaj drewno jest jakieś. Mogę to na przykład rozdupić? No dobra, nic tu w takim razie nie ma. I ten, i... Co jest? Czemu nie, nie wchodzisz? Kurwa, co jest z tą grą zjebaną, z tym wchodzeniem? Ono się coś jebie czasem. No patrzcie, on na przykład wejść nie chce. I yy, właśnie to jest tak, że dzieci mogą w każdej chwili porozmawiać z rodzicami, dzieci mogą w każdej chwili porozmawiać z tym psychologiem albo porozmawiać z tą ekipą filmową, jakby coś się działo niedobrego. Yy, I mają też opcję, że mogą w każdej chwili yy, pójść do takich drzwi, gdzie jest dzwonek yy, i... Okej, a na górze coś jest? Bo nie założyłem, a chyba nic. Do takich drzwi, gdzie jest dzwonek i zadzwonić im i mogą stamtąd, wiecie, się wynieść, nie? Że sobie pójść stamtąd. Po prostu bez żadnych no hard feelings. I właśnie tych, te dzieciaki przyszły, wiadomo, wolność to chciały przetestować, do, do kiedy chciały zobaczyć, ci chłopacy chcieli zobaczyć, do kiedy tam, czy, czy to prawda, nie? Że, że po prostu taką wolność mają i zaczęli naprawdę rozpierdol niezły robić. I ogólnie ciekawe to było do oglądania, co tam się dzieje. Ale powiem wam, że to było ciekawe, tylko że mi się wydaje... To było ciekawe, to znaczy rozumiem, dlaczego to zrobili, bo o czym ja mówię. Jestem pewien, że zrobili, że te wszystkie dzieciaki, one były z jednej, tak jakby nazwijmy to, to był brytyjski, brytyjski eksperyment czy cokolwiek. Te dzieciaki były z jednej warstwy społecznej. To ja mogę być stuprocentowo pewien. Oni byli takiej z średnio zamożnej albo zamożnej. Wszyscy. I to widać po tym, jak się zachowują niektórzy. W sensie widać za tym, jak się zachowują. No wiadomo, że wiadomo po zachowaniu, że kto skąd co robi, nie? Ale po prostu um, było widać i tam różne było. Na przykład tam jeden gościu rozwalał prawie wszystko, nie? I później dzieci były, czy reszta grupy była na niego zła. Jeden gościu cały czas, to akurat mnie denerwowało najbardziej chyba.
Tak jak się, wiecie, wcielałem w tych, tych młodych. Ogólnie to było tak, że wiecie, żarli cukierki i tak dalej, wszystko przez pewien czas, ale później byli głodni, bo cukier, pomimo tego, że tak, że... Okej. Ja mam pytanie. Jak to wygląda? Bo ja się mam tam przedostać, nie? Czy to jest jakby... Czy ja mogę gdzieś jeszcze indziej tu się dostać? Czy podstawienie tutaj... Chyba że to chodzi o przepchanie. Czekajcie. Pyk. Może chodzi o przepchanie, bo widzę tylko dwie szpule, a nie trzy. O właśnie. Dobra. E, tak, i właśnie jeszcze był jeden chłopak, który właśnie na przykład e, oni tam w końcu coś zaczęli jakieś robić, e, jedzenie czy coś sobie e, i, i się zapoznawać. Znaczy zapoznawać się zaczęli, ale ja tak będę na wyrywki, żeby tam zbytnio spoilerować, jakby ktoś chciał to obejrzeć. Albo ten, albo po prostu e, będę mówił raczej o sytuacjach. Był jeden gościu, który się chyba nazywał Sim, czy coś takiego i on mnie irytował na początku przynajmniej, dlatego że to była ta osoba, która... To był ten rodzaj chłopaka, który po prostu wszystkie, za wszystko, wszystko za niego rodzice robią. W stylu, wiecie, na przykład sprzątanie czy cokolwiek i... I ogólnie była sytuacja, gdzie oni naprawdę zrobili dosyć mocną rozwałkę, rzucili jakieś cukierki na, na dywan w ogóle i się kleił i było rozpierdol. I postanowili to jednak jakoś posprzątać albo zetrzeć farbę, którą, bo znaleźli farbę i postanowili farbą po prostu, czy zetrzeć, farbą pomalować tamtego, pomalować te, pomalować, postanowili farbą pomalować mm, ściany i się podpisać, czy tam cokolwiek robić. No ale później wiecie, weryfikacja, że jednak to prawda, że, że oni po prostu dali im wolną, wolną wolę cokolwiek robić, dopóki tam jakieś zasady są, że nie będą, że nie, nie będzie niebezpiecznie dla kogokolwiek i nie będzie tam jakieś mocno przegięcia pały. <clears throat> Ale jak się właśnie te dzieciaki domyśliły tego, że tak to jest, no to chciały posprzątać. No i tam to sprzątali, tam coś, no i ten Sim w ogóle nie sprzątał nic, nie? I mówi, no, że on później to zrobi albo coś. Takie wiadomo, pierdolenie typowe. I go później chłopaki zweryfikowali, że w chuja wali, nie? I kazali mu tam coś posprzątać, on mówi, no później, później. Się wkurwili na niego i on tam chciał gdzieś spać chyba w tym. W sensie, nie wiem, z jakiegoś powodu postanowił, że będzie spał w... W tej, no czy ja tędy mogę przeskoczyć? To chyba muszę tą szpulę zabrać. Że będzie spał w namiocie z jakiegoś powodu, bo ogólnie go zaczęli męczyć, że, że on tam właśnie nic nie robi i tak dalej. A oni odpalili ze stopera. To wiecie co, ustawię piętnaście minut jeszcze, co?
Bo mniej więcej ile? czterdzieści, pięćdziesiąt po, jest trzydzieści po, czyli liczmy, że jest dwadzieścia minut. No trzydzieści pięć po jest. Liczmy, że dwadzieścia minut, to jeszcze piętnaście, no to nawet dziesięć minut z tego zrobię. Jednak. Najwyżej krótszy będzie. I yy, ten gość, gość po prostu yy, męczyli go, męczyli go i następny dzień jak właśnie coś tam zjedli, to, to ten. To po prostu yy, chcę zobaczyć, coś tam jest. Chyba nie. Bo tam jest szpula, tak? Tutaj też jest szpula. Co tam jest tamten jeden? To chyba szpula jest, nie? A nie, to po prostu jest to, że to to jest, okej. Tam też jest jakiś po prostu... Co to jest? Tak, to jest to i te przejścia całe. Dobra. I po prostu kolesia wymęczyli tak, że on tam na następny dzień właśnie posprzątał, no i się trochę ogarnęli, ale ogólnie bardzo, bardzo ciekawe to było, bo w ciągu trzech lat wznieśliśmy ponad połowę tej wielkiej budowli. Z... Zrzeszenie rzemieślników, okej. Nie mogłem przeczytać zrzeszenie. I ciekawe było na przykład to właśnie, że tam jakiegoś, powiedzmy, dowódcę chcieli wybrać, ale tym później wiadomo, przy takim, przy młodym wieku tak średnio się go później słucha i ogólnie na początku na przykład on właśnie pomagał temu Simowi całemu, bo chłopaki go tak męczyli, że on tam spać nie mógł i potem właśnie sobie, pewnie mi się wydaje, że coś poza kamerą było, że oni powiedzieli mu, że zobaczymy jak pójdziesz spać czy coś, żeby wiecie, bo nie wiem, kotowanie zrobili, nie? Kocówę czy cokolwiek. I on chciał spać na zewnątrz, no i go właśnie pilnował, kurwa, do czwartej w nocy chyba ten jeden dowódca ich, nie?
Ancient writing from the Old Kingdom.
I ogólnie straszny rozpierdol, był taki jeden Mitch chyba, czy Michael chyba się nazywał, dzieciak. I rozpierdalał wszystko. W pewnym momencie, tam nie wiem, chyba trzeci dzień czy coś takiego, rozdupił prawie wszystkie, całe, wszystkie krzesła z tego, z domu, nie? I tak dalej. I ogólnie była, no takim chujem był i ludzie po prostu jakby przypięli winę za większość na niego, nie? I aż w, w którymś momencie postanowili zadzwonić, znaczy poprosić o tą panią psycholog, żeby rozwiązała może spory i bo go nie chcieli w tym domu, nie? Na, na tę resztę dni. No i ogólnie to to później dzieciak płakał.
Ale też mnie drażnił. Później się grupy podzie-, stworzyły się dwie grupy, gdzie jedna była właśnie ci tacy, którzy byli tymi, e, którzy męczyli, tak? I jedna, która była... Dobra, mieliśmy tu pójść, żeby sobie odblokować przejście, nie? Znaczy odblokować szybką podróż. I druga taka właśnie spokojniejsza, nie? I tam się między sobą kłócili i tam nawet ten, jakieś rzut, potem, potem jedna nie dawała drugiej spać w nocy, tak?
Whoa.
Co się kurwa stało, ty?
Yeah.
Tam aż do czwartej, potem oni z rana tamtych drugich obudzili, ci właśnie ten Nitra, okej.
Whoa.
Okay. Ci, ci spokojniejsi tych, tych, co łuzowali w nocy, w nocy obudzili, znaczy z rana samego obudzili. I dobra, wiecie co jeszcze? Myślę, a tu jest kowal, zajebiście. I ogólnie się tam pod koniec było, nie? Raz wkroczyła ekipa e, filmowa, bo oni chcieli coś tam na dworze się bawić w coś, ale później ten pomysł zabawy na dworze przerodził się w łowy na hedgehog, to jest jeż chyba, nie? Na jeża, nie? I, i ekipa filmowa wkroczyła, żeby kurwa nie zabili tego, nie? I najlepsze było, że to było gdzieś mniej więcej tak dziesiąta, jedenasta wpadł ten pomysł, żeby zabić jeża, a, a ten.
Decision gerecht.
A skipnięcie było czasu do, do chyba ósmej, coś takiego, w sensie, że do dwudziestej, no, do dwudziestej wieczorem e, skipnęli czas, tak?
Nisu.
Czyli, czyli przez cały dzień coś tam się odwalało.
How can I help you? I'll take it.
Nie wiadomo co, no ale trudno. Tnij i rąb. Jak będziemy mieli złote przedmioty, to sobie je zachowam, żeby nimi pobawić.
Hmm.
W sumie trochę żałuję, że sprzedałem te, że sprzedałem wcześniej te, te złote.
All right. Hmm.
No. Wiecie, co jeszcze powinienem był kupić? Powinienem był kupić ten, trzydziesty drugi, to jest ile? pięć poziomów. Tu jest nawet więcej, bo tu jest sześć, osiem poziomów.
Echemir Arbaki. Tahepka afchenu nu tenenefter.
Dobra, na, na dziesięć poziomów jak będzie, to wtedy to ten zrobię.
Keep well, my friend.
Okej, ale gdzie jest ten? O, tutaj jest. Chodźmy tam do niego na razie, to jeszcze... Może tego questa też zrobię, jak będzie gdzieś blisko, jak nie, to się wyleję na niego. Ale...
Ah, they will attack on sight here.
Aha, dobra, bo to są koszary. Kurwa, sorry. Nie możesz powiedzieć wypierdalaj gościu? Tam już? Raz?
Cement? Nie wiem, czy cement. E, tak, no i ogólnie te dzieciaki były... Ostatni dzień to była masakra. Jedni po prostu...
Clear the way, hurry!
Jedni właśnie ci bardziej spokojni, to oni tam... E, oni tam... W ogóle było tak, że oni... Była grupy właśnie podzielone pięć na pięć, w sensie, że pięciu spokojnych, pięciu e, takich, e, tych, tych takich bardziej aktywnych, ale w, w którymś momencie chyba przez to, że gość nie mógł spać i ogólnie go wymęczyli, to jeden przyszedł do tych bardziej aktywnych, nie? Po prostu zdradził kumpli. I później się pytał, czy, wiecie, męczył psychicznie tych, tych, tą czwórkę pozostałą, pytając się ich, czy, czy jest ich kolegą. Hej, jestem twoim kolegą, hej, jestem twoim kolegą. I oni nie chcieli, nie chcieli być niemili, więc ten, więc okej. Myślałem, że wiecie, że se kurwa wezmę. Ile wydamy? Jeszcze dwa razy kupimy? O, coś legenda jest jakaś zajebiście. Chujowo, że tarcza. Uśpienie przy bloku. A, to ja tą tarczę mam. Ty, ale lipa. Dobra. Mam tą samą tarczę, ale w sumie jest o jeden poziom większa, więc posażę ją. Dobra.
Do you know why our people forget our history, Bayek? It's because so many of our beautiful relics are stolen. We have the power to stop them. I heard of a group of these dung eaters who are near. Handle them, and I will make sure you are well paid.
Okej, handel artefaktami. Gdzie to jest? Ty, dwieście metrów, w sumie nieźle. E, to luz, kurwa, jak to jest tutaj za obok, za rogiem, to jeszcze teraz mogę nawet zrobić. Dwie minuty jeszcze. E, no i, i ogólnie było, było dosyć, dosyć ciekawy ten, dosyć ciekawy widok, tylko jak wspomniałem, e, bardzo widać było to, że, e, że to były osoby, które są z jednego jakby, no z takiej rodziny, gdzie niczego nigdy nie brakowało, nie? Bo ja mówię, ja mając, nie wiem, dwanaście lat, ja już jak mając dziewięć lat, jak przeszedłem do, no to jest dziewięć dziesięć, tak, to jest między trzecią klasą a czwartą i ja wtedy jakby u nas było podzielone, że klasa jeden, dwa, trzy to jest jeden budynek, klasa trzy, cztery, ten cztery, pięć, sześć jest drugi
We must not fail!
i właśnie
Cover my back!
i właśnie klasa tam jak już cztery, pięć, sześć to, to już trochę inaczej to wyglądało u mnie, nie?
I, i totalnie nie miałem w głowie takiego wsiubziu, żeby rozpierdalać chatę, bo bardzo często byłem właśnie w chacie sam. I musiałem posprzątać, musiałem sobie ugotować, potrafiłem sobie ugotować czy jajecznicę, kotleta potrafiłem stłuc i wrzucić na patelnię, ziemniaki obrać, wrzucić, żeby się ugotowały, wszystko było tego.
What's raised this thing?
Wszystko było tak jakby, no w sensie dał, przeżyłbym, nie? A oni, powiem wam, że no na, rzutem na taśmę przeżyli te pięć dni.
Your payment, as promised.
Dobra, coś dostanę jeszcze jakoś? Jakiś przedmiot? Chyba nie. O, dostałem, zajebiście. Łuk warstwowy, lekki łuk. Czemu ja kurwa lekkie łuki zawsze dostaję? Których nie używam, kurwa. To co, ja mam dwa punkty już? A no tak, bo przecież byłem ten. Lekki łuk wojownika. A w sumie jednego lekkiego łuku nie mam z jakiegoś powodu, także zostawię to. Ja chyba mam dlatego, że... A co tu mogę zrobić? Mogę to zrobić. Wiecie co, zrobię to, żeby już mnie kurwa nie męczyło, nie? Takie zdolności mam dwie, bo przecież byłem w tym, byłem przecież w... No. W, tej, w tym grobowcu. Weźmy też rzadsze wyposażenie. Wiecie dlaczego? Bo zauważyłem, że to jest... Że ja żadnych legend nie mogę znaleźć, ani niczego takiego w tym sklepach. Dobra.
Whoa.
I love doing a little pottery spinning in my days off.
Także, także bardzo ciekawe było to doświadczenie. Tylko mówię, fajnie jakby jeszcze zrobili, nie wiem czy zrobili inne edycje, ale jakby zrobili właśnie pomieszanie społeczne, tak, że gościu z niższej klasy, gościu z wyższej i tak dalej, to pewnie ci z niższej by przejęli władzę, bo by agresją się, wiecie,
Irie, Game Anju.
unosili. A jeszcze jakby to był taki z niższej klasy, ale jednak spoko ziomek, w sensie, że wiecie, że nie, nie, nie taki, który męczy innych, tylko taki, no, taki, wiecie, taki kumpel, który stanie za tobą, to, to, to już w ogóle by mieli dobry ubaw. I by po, im pogotował, to znaczy pogotował, by ich i nauczył. E, dobra, na razie tu kończę, do następnego, siemano.